Witam serdecznie. Kolejny odcinek magazynu Studio FLS. Jesteśmy po tygodniu drugim rozgrywek Ligi Zimowej, dlatego też czas na analizę aktualnej sytuacji w naszych rozgrywkach. Tak jak już doskonale wiecie, w tym sezonie zimowym rywalizujemy na czterech poziomach. No i zaczynamy sobie naszą przygodę z drugim tygodniem rozgrywek od Ligi A, gdzie tak naprawdę pierwsze mecze w tym sezonie mieliśmy rozegrane. Pierwsze mecze i od razu dwukrotnie w tych trzech pierwszych meczach ubiegłego tygodnia oglądaliśmy Dynamo Kraków Pro One Service. Ekipa ukraińska będzie bardzo mile wspominać na pewno ubiegły tydzień, dlatego że wygrała oba swoje spotkania. W obu była przynajmniej minimalnym faworytem, ale też chyba nikt nie spodziewał się, że pójdzie im w obu meczach tak gładko. Oba wygrane wyraźnie, 8-4 nad sklepem opon.com oraz 7-3 nad DC House Solutions. To naprawdę udany początek tej kampanii dla ekipy Dynama Kraków. W ubiegłym tygodniu nie oglądaliśmy tylko dwóch drużyn, które będą rywalizowały w ramach Ligi A. Mam tu na myśli ADGO oraz GDA Home, które swoje spotkanie przełożyło. Na pewno dla GDA to przełożenie spotkania będzie miało spore znaczenie, biorąc pod uwagę, że w ich kadrze na sezon zimowy pojawił się m.in. uczestnik Mistrzostw Świata niedawno zakończonych w Omanie, a więc Norbert Jaszczak, jedna z kluczowych postaci BJM-u Kraków w ubiegłym sezonie. No zobaczymy, jak to będzie działało już w ekipie Grzegorza Gęgotka. W składzie też mamy GDA Home między innymi Kubę Wojtaczkę, więc te dwa wzmocnienia na pewno będą bardzo mocno znaczące, jeśli chodzi o startującą kampanię zimową. No ale wracajmy do tego, co się działo w ubiegłym tygodniu. Do rozgrywek powróciła nam po kilku sezonach przerwy ekipa Amber. W ekipie Amber większość postaci, tak naprawdę 100% składu jest doskonale znana. Większość z panów miała już przyjemność grać właśnie dla Amberu, ale także dla innych drużyn FLS-owych. W ostatnim czasie większość z nich stanowiła o sile drużyny Hurtowni Escort, a więc jednej z czołowych ekip Ligi A. No i na dzień dobry Amber zmierzyło się z Elektryką Flamingo FT, no i przegrało swoje spotkanie 5-9. Pod kontrolą to widowisko było na korzyść drużyny Mateusza Kozieła i tak naprawdę Amber nie miało zbyt wiele do powiedzenia, poza znakomitym początkiem, kiedy w pierwszych trzech minutach Maciek Banaś zdobył dwie bramki. W drugiej części spotkania właściwie Flamingo odjechało już bardzo mocno No i kolejny popis Kuby Gruchały, kolejne też bramki Mateusza Ziółko. To wszystko poskładało się na to, że drużyna Amberu przegrała swoje pierwsze spotkanie z Flamingo, no i zaczyna tę ponowną przygodę z FLS-em od porażki. W nadchodzącym tygodniu do gry wkroczą te dwie ekipy, o których wspomniałem już. Mam tu na myśli ekipę Adgo. Oni na tak zwane dzień dobry będą mierzyć się z Flamingo. Faworytem na pewno na boisku nie będą, biorąc pod uwagę sezon jesienny, w którym zespół Mateusza Kozieła znalazł się w środku tabeli Ligi A. W gorszym położeniu znalazła się drużyna Adgo, chociaż i tak nie można źle powiedzieć o ich sezonie jesiennym. Zakończyli oni ten sezon na miejscu trzecim, dającym promocję do elity, ale zwłaszcza ta końcówka mocno na pewno jest zawodem dla ekipy Adgo. Mieli ogromne szanse po 3/4 sezonu, żeby zgarnąć tytuł mistrzowski Ligi B, no ale ta końcówka spowodowała, że wylądowali na miejscu trzecim i zakończyli rywalizację z brązowymi medalami. Na pewno w rywalizacji z Flamingo faworytem nie będą, ale to też weryfikacja nastąpi na boisku. Zobaczymy, jak na tle Dynama Kraków spisze się GDA Home. Dlaczego mówię o tle Dynama? No bo Dynamo, tak jak już powiedziałem, wygrało dwa pierwsze spotkania tej kampanii i to wyraźnie. Dlatego też zobaczymy, jak ta nieco zmieniona kadra GDA Home będzie spisywała się na tle drużyny, która już funkcjonuje dobrze. Na pewno mimo wszystko i tak faworytem, patrząc na nazwiska w kadrze Grzegorza Gęgotka, jest ekipa GDA Home. Tutaj też słowo wyjaśnienia, oczywiście jest to nowy zespół, powiedzmy nowy zespół, który powstał na bazie asów GDA i TEP Edukacji, nowa nazwa, no i zmieniony też nieco skład w sezonie zimowym. Bardzo mocna ta ekipa się zapowiada. Dwukrotnie w przyszłym tygodniu zobaczymy sklepopon.com. Oni teoretycznie w obu meczach powinni być w dobrym położeniu. Już dzisiaj we wtorek zagrają z Amberem. No i jeśli chodzi o Amber, no to na pewno zadanie nieco trudniejsze, natomiast jeśli chodzi o DC House Solutions, to tutaj sklep Opon z racji swojego mistrzostwa w sezonie jesiennym na pewno jest faworytem. No i zobaczymy, ile punktów uda się zdobyć drużynie Marcina Marynowskiego, bo póki co po tym jednym spotkaniu rozegranym z Dynamem Kraków Pro One Service są bez jakiejkolwiek zdobyczy punktowej. Także tak wygląda sytuacja w Lidze A. Na pewno ciekawy wątek na ten tydzień to ta postać Norberta Jaszczaka i Kuby Wojtaczki w barwach GDA Home. No i zobaczymy, czy zobaczymy ich już na boisku, czy jeszcze w tym pierwszym spotkaniu Nie będą oni dostępni. Plebiscyt na bramkę tygodnia, oczywiście nasze propozycje tradycyjnie do zobaczenia na naszym Facebooku, tam też głosowanie. No a w ramach naszego magazynu oczywiście czas na prezentację tych najładniejszych według nas bramek z ubiegłego tygodnia. Tradycyjnie zapraszamy do głosowania w plebiscycie na jednego, <clears throat> przepraszam, z waszych faworytów. I przechodzę na drugi poziom rozgrywkowy, gdzie zaczynamy od tradycyjnie bardzo ciekawego spotkania. ACF Kraków mierzył się z Rajską Szkołą All Stars. Mecze pomiędzy tymi zespołami właściwie od początku istnienia obu ekip są bardzo zacięte. Zazwyczaj triumfowała Rajska Szkoła, natomiast tym razem wygrał ACF Kraków, głównie dzięki znakomitej grze defensywnej. No mało komu udaje się stracić tylko jednego gola z tak silną ekipą jak Rajska Szkoła All Stars. No a ACF-owi się to udało i wygrali swoje spotkanie 2-1, przy okazji obracając też wynik, bo oni przegrywali w tym spotkaniu tuż przed przerwą, tracąc gola. W drugiej połowie jednak odwrócili losy tego meczu na swoją korzyść i odnieśli bardzo ważny triumf w inauguracji dla nich, bo dla nich było to pierwsze spotkanie, natomiast dla Rajskiej Szkoły drugie. Rajska na dzień dobry pokonała ekipę Stalko. No i póki co Stalko poza tym potknięciem na inaugurację, kiedy właśnie przegrali z zespołem Marcina Szewczyka, no to w dwóch pozostałych meczach, które zostały zaplanowane na poprzedni tydzień, odniosła ekipa Stalko bardzo cenne triumfy i przy okazji bardzo przekonujące. Na początek 10-6 nad nic się nie stało, a następnie nie tracąc w ogóle bramki z tak mocną ekipą, jaką niewątpliwie są Czyżyny, które zakończyły kampanię jesienną z brązowymi medalami Ligi C. Dlatego też no, ten początek dla Stalko, mimo tego potknięcia na inaugurację, uważamy, że bardzo udany. To jeden z debiutantów, który zdecydował się na start od Ligi B, a więc tak naprawdę biorąc pod uwagę debiutantów najwyżej z wszystkich, którzy zgłosili się do edycji zimowej. Ale póki co liderem tabeli Ligi B jest krakowska piłka. Oni odnoszą drugie zwycięstwo w tym sezonie zimowym. No i tak jakby odcięli grubą kreską to, co działo się jesienią. Jesienią krakowskiej piłce nie wiodło się właściwie w ogóle. Zakończyli oni sezon na miejscu spadkowym z drugiego poziomu rozgrywkowego, ale zimą spisują się już o wiele lepiej, tym razem pokonując Śledziki 3-0. Druga wyraźna wygrana trzybramkowa nad swoim przeciwnikiem, no i pozycja lidera po dwóch tygodniach rozgrywek Ligi Zimowej. Niespodziankę sprawiła na pewno ekipa Eskaro Ubezpieczenia, to warto zaznaczyć, zwłaszcza w drugiej połowie, kiedy odrobili straty z wymagającym przeciwnikiem, jakim niewątpliwie jest Nembut. Eskaro zdobywa bardzo cenny punkt, no i też wydaje się, że zupełnie innym zespołem jest zespół Konrada Błachno w sezonie zimowym. Jesienią póki co jesienią zakończyli kampanię w strefie spadkowej, teraz jest już o wiele lepiej i na pewno też ten cenny punkcik zdobyty z tak wymagającą ekipą, jaką jest Nembut, pomoże im w osiągnięciu jak najwyższej pozycji. Chyba najciekawszy przebieg miało spotkanie Socios Wisła z Olympiakosem, bardzo ciekawym z perspektywy Socios Wisła, ale na pewno z dużo mniej ciekawym dla Olympiakosu, który po kwadransie prowadził z Socios Wisła już 5-0. Wydawało się nam tutaj, że szykuje się nam sromotne lanie dla Wiślaków, ale nic bardziej mylnego. Jeszcze przed przerwą dwie bramki kontaktowe dla Socios Wisła i druga połowa już o wiele lepsza w ich wykonaniu, do tego stopnia, że na 6 minut przed końcem ekipie Socios Wisła udało się objąć prowadzenie 7-6. Ostatnie jednak słowo i tak należało do Olympiakosu, który zdołał wyrównać za sprawą Filipa Kołka, no i uratować ten remis, ale patrząc w przebiegu meczu na pewno zespół Damiana Przywory nie może być z tego punktu zadowolony. O wiele bardziej z pewnością drużyna Socios Wisła, która odrabiała przecież pięciobramkową stratę po przespanym mocno pierwszym kwadransie, dlatego też ten debiut Olympiakosu na drugim poziomie rozgrywkowym okraszony tylko jednym punktem, a wydaje się, że mogło tutaj być tych punktów 3. Remis też mieliśmy w ostatnim spotkaniu ubiegłego tygodnia Ligi B. Albatros mierzył się z chłopakami z Baraków. No i wydawało się, że zespół Mateusza Cholewy ma tutaj już wszystko pod kontrolą. Prowadzenie 3-0 na korzyść właśnie Albatrosa, no ale w ostatni kwadrans należał już do drużyny chłopaków z Baraków, która zdołała ten rezultat wyrównać i spotkanie zakończyło się, co ciekawe, remisem 3-3. Na pewno plują sobie mocno w brodę zawodnicy Albatrosa, którzy dali sobie wyrwać te 3 punkty. Z ciekawostek w drużynie Albatrosa na sezon zimowy pojawił się doskonale znany w FLS-ie Szymon Rudzik. Na pewno będzie dużym wzmocnieniem, zwłaszcza jeśli chodzi o ofensywę, która i tak w Albatrosie funkcjonuje bardzo, bardzo dobrze. Przechodzimy do tego, co w tym tygodniu nas czeka w Lidze C, no a będzie się działo. Zaczynamy już od mocnego uderzenia, którym niewątpliwie jest rywalizacja Nembudu z chłopakami z Baraków. Nembud póki co początek sezonu nieudany, tylko punkt ze spadkowiczem z Ligi B z Escaro Ubezpieczenia. Chłopaki z Baraków też jeden punkt na swoim koncie mają, z tym, że po dwóch spotkaniach. No ale ten punkt zdobyty w rywalizacji z Albatrosem na pewno smakuje o wiele lepiej, biorąc pod uwagę fakt, że musieli tutaj odrabiać sporą stratę. Zobaczymy, jak będą radzić sobie czołowe ekipy tej ligi. Mam tu na myśli na ten moment oczywiście krakowską Piłkę i Stalko. Te dwie drużyny są na czele tabeli. Krakowska Piłka w tym tygodniu ma zadanie trudne, będą mierzyć się z Socios Wisła, a więc ekipą, którą też śmiało można wymieniać w gronie faworytów do zdobycia medalu w tej kampanii zimowej. Stalko zaś teoretycznie na papierze powinno mieć nieco łatwiej, zagrają z Escaro Ubezpieczenia, ale to też kwestia tego, jak Stalko do tego spotkania podejdzie. Jeśli podejdzie tak zmotywowany jak do dwóch poprzednich pojedynków, no to tutaj Escaro będzie miało na pewno bardzo trudne zadanie. W dwóch pozostałych meczach będzie na pewno bardzo ciekawie z tego powodu, że wydaje się, że w obu parach drużyny prezentują bardzo podobny poziom. Mam tu na myśli pojedynek Rajskiej Szkoły All Stars z Nic się nie stało, a także ACF-u Kraków z Olympiakosem. Także te dwie pary zapowiadają nam bardzo wyrównane widowiska, no i to też kwestia być może dyspozycji dnia tego, jak te ekipy wypadną już bezpośrednio na naszych murawach, ale na pewno w obu przypadkach te mecze powinny być wyrównane bardzo mocno, tak jak i mieliśmy te mecze podobne w poprzednim tygodniu, w tygodniu drugim zakończonym w piątek. Przechodzimy na poziom Ligi C. Tutaj mamy ciekawą sytuację, bo tabela nam się podzieliła nieco na dwie połówki. Jak to w matematyce połówki powinny być równe, tutaj tak nie do końca z tą równością jest, natomiast chciałbym zaznaczyć, że mamy podzieloną tabelę na górną ósemkę i górną szóstkę, podzieloną z tego względu, że 8 zespołów do tej pory zdołało już zapunktować w tej kampanii, natomiast 6 jeszcze nie. W innych ligach raczej tutaj te proporcje są nieco mniej rozbite, tak jak ma to miejsce tutaj. Natomiast i tak chyba największym zaskoczeniem tego sezonu póki co jest ekipa BBC Gaming, to jest FLS-owy debiutant.
No i FLS-owy debiutant w drugim swoim spotkaniu rozprawia się z drugą bardzo doświadczoną ekipą w naszych rozgrywkach. Najpierw pokonanie Aptivu 4-2, a teraz pokonanie ekipy KRK Lions również 4-2. To pozwala im znajdować się w czołowej trójce, która niejako w tabeli przewodzi, przynajmniej na ten moment zachowując aktualną klasyfikację. Obok BBC Gaming po dwóch meczach 6 punktami może pochwalić się Black Decker Wolni Strzelcy. Oni wygrywają 4-3 z UBS-em Kraków i też ratują ten triumf tak naprawdę w ostatniej minucie, kiedy to piłkę do siatki UBS-u Kraków skierował Karol Hojda. No i ich triumf stał się faktem, dzięki temu oni znajdują się w tym top 3, o którym teraz mówię, ale najlepszy bilans bramkowy na ten moment ma ekipa Polesia United, która odnosi drugie zdecydowane zwycięstwo, tym razem 5-2 nad futbolem apozycyjnym. Nad futbolem apozycyjnym, który utknął w gronie drużyn, które na ten moment pozostają bez jakiejkolwiek zdobyczy punktowej. W czołówce pierwsze zwycięstwa, ale kolejne punkty zdobywają drużyny Karpat Kraków i Progresu Kraków. Te dwie drużyny w tygodniu pierwszym spotkały się ze sobą, no i tradycyjnie, jak to w pojedynkach tych dwóch ekip, mieliśmy bardzo wyrównaną rywalizację. Tam padł remis 2-2, ale w tygodniu drugim i jedni, i drudzy jak jeden mąż swoje mecze wygrali. Progres Kraków miał zadanie chyba nieco trudniejsze, bo mierzył się z CJMU, no i musiał do samego końca drżeć o to, czy uda im się zwyciężyć. Ostatecznie się to udało, ale biorąc pod uwagę pierwszą połowę, którą CJMU zakończyło z prowadzeniem 5-3, wydawało się, że będzie to niemożliwe. Natomiast po zmianie strony wrzucili wyższy bieg zawodnicy Progresu i dzięki bramce w ostatniej minucie autorstwa Karola Haducha wyrwali ten komplet punktów. Podobnie jak Karpaty, które jednak nie musiały aż tak mocno walczyć do samego końca i one zdecydowanie ograły zespół Orlego Kła 7-3. Po tym jak Aptiv przegrał na inaugurację 2-4, tym razem już 4-2 wygrywa. Mierzyli się oni z zespołem Lekko Spoconych. Przypomnijmy, Lekko Spoceni w ubiegłym sezonie jesiennym występowali pod nazwą Sushi Show. W tej kampanii wrócili do starej nazwy, ale póki co nie udaje im się powtórzyć tych rezultatów, które mieli właśnie pod nazwą Lekko Spoceni w Lidze G. No i póki co zaczynają ten sezon zimowy od porażki 2-4. Nie wspomniałem jeszcze o meczu BKS Team Wściekłe Psy. Tutaj BKS mierzył się ze swoim ligowym rywalem z poziomu Ligi D. No i wydawało się, że może to być zacięte spotkanie, no ale w ekipie BKS-u na sezon zimowy pojawił się nie kto inny, a znany doskonale już z BKS-u Krzysztof Cholewicki. No i jego wkład niewątpliwie miał tutaj ogromne znaczenie.
w tym, że tak naprawdę pod pełną kontrolą triumfowali zawodnicy BKS-u. No i poza pierwszą połową, która jeszcze pozwalała wściekłym psom liczyć na to, że tutaj punkty uda im się z BKS-em zdobyć, no to w drugiej połowie BKS rzucił jeszcze wyższy bieg, również dzięki właśnie Krzyśkowi Cholewickiemu, ale przy wsparciu całej ekipy udaje im się odnieść bardzo ważne inauguracyjne zwycięstwo. No i co nas czeka w tym tygodniu? No to kolejne spotkania również na poziomie Ligi C. Zaglądamy sobie w harmonogram. No i chyba najciekawiej będzie w rywalizacji BBC Gaming z Polesiem United. Tak jak mówiłem, te dwie ekipy mają na ten moment komplety punktów po dwóch swoich spotkaniach. No i ktoś w końcu te punkty będzie musiał stracić. Zobaczymy, czy będzie to drużyna debiutantów BBC Gaming, czy może już nieco bardziej doświadczona w FLS-ie ekipa Polesia United. Ciekawie też powinno być w meczu Black Decker Wolni Strzelcy kontra Karpaty Kraków, dlatego że tu czeka nas pojedynek trzeciej i czwartej ekipy ligowej tabeli. Lekko spoceni zagrają z Progresem Kraków, no nie da się ukryć, są to starzy, dobrzy znajomi jeszcze z poziomu Ligi G. Teraz spotykają się ponownie i zobaczymy, do kogo trafią punkty. BKS Team kontra Orli Kieł i CJMU kontra Futbol Apozycyjny. Tutaj w obu przypadkach wydaje nam się, że przynajmniej minimalnie faworytem powinni być ci pierwsi, a więc tak jak wymieniłem w kolejności BKS Team oraz ekipa CJMU. Zapraszam też tradycyjnie na plebiscyt, na interwencję tygodnia, głosowanie oczywiście na naszym profilu na Facebooku, a teraz przedstawimy nasze propozycje z tego tygodnia drugiego Ligi Zimowej.
No muszę przyznać, że tutaj towarzystwo w ramach rywalizacji o interwencji tygodnia bardzo wyrównane. Chyba nawet ciężej będzie wybrać niż w przypadku bramki tygodnia, dlatego zachęcamy do głosowania, a my przenosimy się na czwarty poziom rozgrywkowy, gdzie mamy podział tabeli teraz przynajmniej taki chwilowy na trzy grupki. Pierwsza grupka to grupa prowadząca tabelę, która po dwóch spotkaniach ma komplet punktów i co ciekawe, w tym towarzystwie mamy cztery nowe ekipy w FLS-ie. To też pokazuje, jaką nową jakość te drużyny mogą do naszych rozgrywek wnieść. Przede wszystkim drużyna BHP Comfort, która rozbiła wręcz 10-2 RKS, to nawet nie są oni. No to też daje im drugie bardzo wyraźne zwycięstwo. W czołówce też mamy drużynę TPR, oni także odnoszą drugą wygraną i to nad mistrzem Ligi G z sezonu jesiennego, nad Game Swiftem 5-1. Wygrywa też ukraińska drużyna K2 drugie swoje spotkanie, tym razem rozprawiając się z Elektrosmartem. No i tutaj, tak jak widzieliście w plebiscycie, ta bramka zdobyta na początku spotkania zza połowy nieco ułożyła K2 to widowisko. Elektrosmart próbował odwrócić losy tego meczu, ale summa summarum nie udało im się to, no i 3 punkty powędrowały do K2. I w czołówce mamy też czwartą ekipę FC Pont, oni również wygrywają swoje spotkanie z Inglorious Bastards 5-2. Dla Ingloriousa było to dopiero pierwsze starcie w tej kampanii. Druga grupa to drużyny, które mają przynajmniej jeden triumf na swoim koncie. Generalnie w tym sezonie jeszcze nie odnotowaliśmy żadnego remisu w Lidze D. No i w tym gronie jest m.in. debiutant Portuguesa FC, ale o tym, jakim oni są debiutantem, niech świadczy fakt, że mają w kadrze właściwie wszystkich zawodników, którzy już z FLS-em byli związani. To też pokazuje, że na pewno będzie ich stać na to, żeby powalczyć tutaj o wszystko, o każdą stawkę. No i tak też było w ubiegłym tygodniu, kiedy nie dali sobie nawet strzelić bramki ekipie Black Label. 4-0 Portuguesa wygrała to spotkanie. Przełamały się też drużyny FC Urban oraz Vittorii Kraków. Obie jak jeden mąż wygrały swoje mecze 5-1. FC Urban nad Garrison Barber, a Wiktoria Kraków nad Aktywnym Seniorem. Tutaj zwycięstwo Wiktorii mogłoby być nieco bardziej okazałe, gdyby zamienili oni rzut karny na bramkę. Tego nie zrobili, ale i tak po tej porażce na inaugurację z BHP Comfort nadeszło w końcu przełamanie. W tym gronie ekip jest też Electrosmart i Game Swift, a więc dwie ekipy, które Swoje mecze w tygodniu drugim przegrały, natomiast w tygodniu pierwszym wygrywały, dlatego też mają 3 punkty na swoim koncie. Na dole tabeli, bez jakiejkolwiek zdobyczy, wymienione już przeze mnie Inglorious Bastards i Garrison Barber, dwie ekipy, które mają jako jedyne w tej lidze po jednym swoim meczu rozegranym, oraz Black Label, Aktywny Senior oraz RKS, to nawet nie są oni, te ekipy mają za sobą po 2 spotkania. No i co nas czeka w tym tygodniu? Zaczynamy od mocnego uderzenia, bo zagrają ze sobą dwie ekipy, które są w tym sezonie niepokonane. BHP Comfort kontra K2, to chyba najciekawsza para w ogóle w tym tygodniu rozgrywek Ligi Zimowej. O pierwsze punkty Black Label powalczy z Inglorious Bastards, natomiast też ciekawie powinno być w meczu FC Pont kontra FC Urban. Wiemy, że Urban to bardzo mocna ekipa i stać ich na to, żeby tutaj pokrzyżować plany doskonale póki co radzącemu sobie debiutantowi w tym sezonie FLS-owej rywalizacji. W innych meczach faworyci raczej są widoczni, chociaż w meczu GameSwift Portugesa FC raczej ta para zapowiada nam się wyrównana, o tyle w meczu Electrosmart Garrison Barber i TPR Victoria ci pierwsi, a więc Electrosmart i TPR powinni tutaj sięgnąć po komplet punktów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało już po zakończeniu tych rywalizacji. Bardzo dziękuję za dzisiaj, za poświęcony czas. Tradycyjnie zapraszam na nasze social media i przypominamy o zakończeniu sezonu, rozdaniu nagród za sezon jesienny, które już 21 grudnia. Bardzo dziękuję, do usłyszenia i do zobaczenia.